<clears throat> Witam serdecznie, Memoriał Najdorfa. Kosimy na żywo. Przeciwnikiem pan Grzegorz Kubeczko, z którym miałem przyjemność wygrać 3 razy, znaczy 3 partie w krótkim okresie czasu. Sympatyczny zawodnik. Póki co gramy spokojny ruch. C4. I tu widzimy, że przymierza się jakby do słowiańskiej. No to proszę bardzo. <clears throat> I nie wiadomo, czy nie będzie chciał grać merańskiej. Wobec tego dysponujemy antymerańskim posunięciem. No i bardzo dobrze. I tu przeciwnik no mógł zbić na C4, ale wykonuje doskonałe posunięcie G6. Przechodzi do obrony Schlechtera, która jest na pograniczu obrony słowiańskiej i obrony Grünfelda. No to rozwijamy figury, kończymy rozwój. Pozycja jest dobra, przeciwnik proszę na pierwszą linię baz danych, a my powinniśmy grać skoczek C3. Ale wychodzimy gońcem, bo chcemy zroszować, nie wiadomo gdzie skoczek pójdzie. Przeciwnik natychmiast wykorzystuje i wybija na C4. <clears throat> Oczywiście wymiana dla nas jest lekko korzystna, bo mamy jednego piona w centrum więcej. Goniec F5. O, kluczowy moment partii. No odchodzimy. Tu napadliśmy sobie na pioneczkę. Co teraz? Hetman B6. I uwaga, to jest taka konstelacja, że nikt nie chce wybijać. Kto wymienia, ten traci, się otwiera linia A, chociaż biały może odbić gońcem. Roszujemy. Widzimy przeciwnik doskonale wyszkolony, wszystko umie, skoczek BD7 i nie dostaliśmy przewagi po debiucie. Kończymy rozwój. Przeciwnik już skończył, wchodzi konikiem do centruma. Gra bardzo gramotnie, bardzo rozsądnie. Żeby tu nie skoczył, można było zwolnić konika, stawiamy wieżę na D1. A to jest początek samodzielnej gry i nie wiadomo, dlaczego skoczek na D6 ma stać lepiej niż na F6. Nie wiemy tego i mamy problem. Gdzie się cofnąć gońcem? Na razie próbujemy przymierzyć się do hetmana przeciwnika. Zauważył. Goniec D3. Zaatakował. I w tej pozycji powinien grać goniec G4. Zagrał C5, co nam daje widoki na przewagę. Daje nam widoki pod warunkiem, że zbijemy konikiem. My to naturalnie w myśli dwa razy wybiliśmy, ale przeciwnik nas przechytrzył.
Postawił wieżę i nagle się okazuje, że mamy problem. Mamy problem. Szczęśliwie wisi konik. Trzeba było bić konikiem. Jeszcze raz pokażę, gdybyśmy zbili tu konikiem, nic złego by nas nie spotkało. Tego pionka też traciliśmy. Znaczy odwracaliśmy, a po ruchu w tekście wieża C8, związanie, hetman D2, wieża D2, skoczek C5, skoczka trzeba bić. I mamy taką oto pozycję, której nie dostaliśmy w debiucie nic, no ale trzeba jakoś wygrywać. Zdwojenie wież wzdłuż linii D specjalnie nic nie daje. Bijemy konika, żeby chociaż była jakaś słabość. Tą słabością wyobrażamy sobie, że ten pion D6 będzie słaby. Może go wygramy. Król F1. No szykujemy końcówkę. Ale czarny znakomicie zdwaja wieżę, zajmuje czwartą linię i musimy się bronić. Najpierw trzeba się bronić. Trzeba ocenić, że stoimy trochę gorzej. I po goniec D5 gramy wieżą, żeby po wzięciu gońcem podwiązkę zrobić. Wieża C1. O, jedną wieżę to my wymieniamy, bo nasze wieże nie stoją tak doskonale. I B3. Teraz wieża broni piona. Goniec nie atakuje. Można powiedzieć, że wyrównaliśmy. Przeciwnik twardo zmusza nas do postawienia wieży na C2. Twardo ją stawiamy. I oceńmy końcówkę. Piony nie są symetryczne, ale para gońców czarnych wygląda doskonale. Wygląda doskonale. I znowu należy ocenić, że musimy walczyć o wyrównanie. Nie wolno szaleć. F5. Ponieważ pół punktu jest lepsze niż 0. No, G3, tu przeciwnik po wybiciu mógł uzyskać różnobarwne gońce, to mu gwarantowało remi, ale gra na wygraną. No to my też. Przeciwnik poszerza front walki. No ma do tego prawo. I proszę bardzo, kombinujemy jak przysłowiowy sieciowy kaczoreczek. Na żywo, jak żywy kaczoreczek. Taki duży kaczoreczek, to nam można powiedzieć, że to jest kaczorek. Że to jest kaczorek.
No, trzeba stworzyć szansę. Po pierwsze uniknąć różnobarwnych gońców. Różnobarwnych gońców trzeba uniknąć. No oczywiście po wybiciu byłoby dobrze. A6. I teraz robimy kluczowy ruch, który daje nam szansę walczyć o wygraną. Czas start. Myślimy. No to jest proste. Trzeba rozbić czarne piony. Teraz czarny nie bardzo może, bo nagle koniś napadnie na dwóch i nie ma ich jak bronić. I o ile pion H6 jest mniej ważny, to Z7 nie można, a z tego też nie bardzo można obronić piona D6. Bez piona D6 mogą mieć czarne problemy, bo teraz pion E pójdzie. W związku z tym czarne oddają swojego świetnego gońca za skoczka. Po uderzeniu H5 za skoczka. I zapala nam się światełko. Światełko polega na tym, że chcemy zbić i chcemy zbić. I mamy troszeczkę lepszego króla. Końcówka jest jednobarwno-gońcowa. Króle powinny chodzić po czarnych polach. No ale końcówki też trzeba umieć grać. Tu przeciwnik nie bardzo się popisał. Tu już idziemy królem na F4. Nie można grać G5, bo weźmiemy piona. Goniec F5, król F6 i król F4. Tu przeciwnik czujnie przeciąga piona na czarne pole. My nie możemy wykonać takiej operacji, bo piony wiszą. Ale możemy zagrać aktywnie gońcem na F5, żeby tu zaatakować za winkla.
I widzimy, że zielone światełko u nas ma pionek wsparty królem, pionek F2. Pionek F2 jest wolnym pionem, ale póki co, o, goniec się wycofał, nie puścił naszego. No to my z drugiej strony przywiązujemy gońca do tej przekątnej. Trochę lepiej jest. A jak odszedł, bo król czarny nie bardzo mógł, bo końcówka pionkowa była, to przestawiamy pionka na czarne pole. Udało się. I drugiego udało się usunąć. No będą stały na czarnych polach, jedne się wymienią. I znowu próbujemy tego samego manewru. Zanim przystąpimy do wygrywania, staramy się zdeplasować. Król E6. No bijemy, żeby był bardziej odległy. Król E3. No chcemy zagrać F4 ostatecznie. Król D5, zaczynają się schody. Zaczynają się schody. Teraz bardzo dobrym ruchem było goniec D7. Ruch F4 stwarza problemy. Idzie pion. Gdyby czarny cofnął się królem na E6, to jeszcze by żył, ale zablokował masą piona, poszedł. Teraz goniec E2, goniec G6, goniec D3, pionkówka, jak wiemy, niedobra jest. Dawało białym przewagę. Wybrałem drugą drogę, goniec E8 i trzeba zrobić coś z tym pionem. <clears throat> No nie jest dobrze zagrać goniec G4, bo teraz zaczyna iść. Król C6, król E4 i tak dalej. Ofiara piona. No, ofiara jest po to, żeby ją przyjąć. To jeszcze nie przegrywa, ale przeciwnik dalej kombinuje. Nie chce iść królem na E6. Idzie królem do ataku. No teraz wygrywała przesłona goniec C6, goniec E4, ale wygrywa też marsz piona. Jak się dobrze policzy wariant, to po król B3 napadamy na gońca, tylko trzeba uważać, żeby na tym polu zbić czarnego pionka, żeby go nie przeoczyć. Nie może bić, bo nasz dochodzi.
F5 nie może bić. F6. Goniec musi iść. F7 musi bić. I teraz tylko trzeba gońca oddać i królem wygrać. Król B2. No póki co zatrzymujemy tego. Król C3, król E4, król C4, tempko, król D5. Tu się nam nigdzie nie spieszy, tylko uważamy, bo jest zły ruch. Musimy wygrać pionkiem D. Król C3, król E4, król C4, D5, król C5. A teraz to już zmieniamy front. Idziemy do pionka A. Król C3. Musi iść na A2. Król C4, A4 i po król B6 przeciwnik się poddał, ponieważ nieuchronnie traci pionka. Na król B4 nie będziemy szli królem, tylko zbijemy i zabieramy pionka i dorabiamy hetmana. Końcówki, dobra rzecz, warto się ich uczyć.